No i widzowie, dzisiaj są urodziny mojego rodzeństwa i z tej okazji przebrałam się za postać z bajki. Ta postać nazywa się Ben. Mam nawet zegarek. Mam białą koszulkę, tak jak on, i białe, i raczej zielone spodnie. Tak wyglądam. Tylko ja się tym wyróżniam, że mam okulary. Tym się po prostu wyróżniam, ale jestem i tak przebrana za Bena. No to zaczynamy. Pierwsze się przeniesiemy do świata imprezkowego. Na razie jesteśmy w takim innym świecie. Musimy się jeszcze do imprezkowego świata przenieść za pomocą zegarka. Wiecie, jak to było z księżniczką? Że była bransoletka magiczna, a teraz mam taki zegarek. I tutaj są złoczyńcy na nim, kosmici. Dobrze. No to zaczynajmy. Uwaga. Teraz was przeniesiemy.
Słyszy? Jesteście do niczego. Turbin wodny, największy podwodny zdobywca.
Uwaga! Przenosimy się! I jesteśmy w świecie imprezkowym. Jeszcze tutaj łączymy sobie złoczyńcę. Podobny do robota.
Nie bój się, diamentogłowy jest obok. Używam zaledwie ułamka jego możliwości.
Bo to robot.
Teraz to mamy na pieńku. Przybyłem was ocalić. Nie bój się, diamentogłowy jest obok. Nie lubię pogaduszek. Zaczynaj! Poczuj moc. Moc intelektu.
Bo to są moi przyjaciele.
Masz randkę z szybciorem. Widzę tu niezły potencjał wzrostu.
Dobrze. No to teraz przechodzimy do imprezkowego świata. Dobra. No to co? Tańczymy! Tylko muszę tutaj przygotować sobie jakąś muzykę. I zatańczymy. Tylko akurat moje kuzynki się niestety nie nagrywają, bo akurat nie chcą, no to nie będziemy ich do niczego zmuszać. Jak nie chcą, to nie.
No to zaczynajmy.
Codziennie świeże oferty. Na przykład do soboty. Biedronki niskie ceny.
Co to ma być?
I codziennie świeże oferty. Na przykład Rzodkiewki tylko 50 za pęczek przy zakupie dwóch oraz arbuz na wagę jedynie 3,99 za kilogram.
Reklama. Musimy przeczekać.
Do tego mięso mielone z szynki wieprzowej Kraina Mięs 500 gramów tylko 5,99 za opakowanie przy zakupie dwóch.
A się powinna skończyć.
A z lady tradycyjnej polecamy łopatkę wieprzową jedynie 13,99 za kilogram. 30 lat niskich cen. Codziennie Biedronka. Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny i codziennie.
Dobra. Tu coś mi się włączyło. Szukamy jakiejś pioseneczki. Dobra. Dobra, nie tutaj. O, Umpa Lumpa.
Masło nie sprawdza się w kąpieli. Za to masło w promocji sprawdza się w Blix.
Nie handluj z opóźnieniem. Wejdź na capital.com, ponieważ w tradingu czas to pieniądz.
Dobra, bo to jakiś dziwny głos. Umpa Lumpa. Dobra, mamy jakiegoś normalnego. Tańczymy.
When the moon hits the sky, I'm a little unwell.
Czekajcie.
Is a light that nobody can tell. Every kid on the block talks in riddles and prose. Then we dance till we drop, drop, drop. They say everything's perfect here and the sun is shining. Hey, hey. Everything's perfect here. There's nobody crying.
Tańczymy.
Bad feeling about you. I don't know, dude. I got a bad feeling about you. Bad feeling, bad feeling. I got a bad feeling about you. Bad feeling, bad feeling. I got a bad feeling about you. Animals, animals, I'm misunderstandable. Carnivores and cannibals, I want it on demandable. Mandible, jaw split, hit me with the gossip, gossip.
Are you fucking serious?
They say everything's perfect here and the sun is shining. Hey, hey. Everything's perfect here. There's nobody crying. Boom, ba, boom, ba, do, ba, dee, do. I got a bad feeling about you. Boom, ba, boom, ba, I don't know, dude. I got a bad feeling about you. Bad feeling, bad feeling. I got a bad feeling about you. Bad feeling, bad feeling. I got a bad feeling about you. Na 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 na. Na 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 Everything's perfect here and the sun is shining. Everything's perfect here. There's nobody crying. I got a bad feeling about you. I don't know, dude. I got a bad feeling about you. Bad feeling, bad feeling. I got a bad feeling about you. Bad feeling, bad feeling. I got a bad feeling about you. It's true.
Tak zatańczyłam. Teraz będzie następny utwór. Modelki. Tańczymy.
Patrzę w twoje oczy jak ocean, zawsze wrócę do ciebie. Jeśli życie ma inny plan, zawsze wrócę do ciebie. I chociaż dzieli nas milion spraw, ja zawsze wybiorę ciebie. Sami pod gołym niebem tańczmy, sami na mina e. Chcesz to chodź, przed nami długi lot, Miami is Dior. Czujesz mój każdy krok, każdy krok. Chcesz to chodź, przed nami długi lot, Miami is Dior. Czujesz mój każdy krok, chcesz to chodź. Śniadanie i plaża, potem lecimy na jetski. Wolimy się bawić, nie ma parcia na prestiż. Klapki, szorty, nie szpilki, sukienki. Lubię do rana z głośnika modelki. Puerto Rico czy Punta Cana. Słońce, drinki to na mnie działa. Już wyjeżdżamy, dawaj z nami mała. Przecież wiem, że chcesz. Chcesz to chodź, przed nami długi lot, Miami is Dior. Czujesz mój każdy krok, każdy krok. Chcesz to chodź, przed nami długi lot, Miami is Dior. Czujesz mój każdy krok, chcesz to chodź. Ten czas już przemija, jeszcze wrócę, wybacz, jeszcze wrócę, wybacz. Póki co żyję jak la vida. Wciąż mijamy się ze sobą, czuję dreszcze, kiedy jesteś obok. Dzisiaj tańczę solo, ale daj mi czas. Puerto Rico czy Punta Cana, słońce, drinki to na mnie działa. Już wyjeżdżamy, dawaj z nami mała. Przecież wiem, że chcesz. Chcesz to chodź, przed nami długi lot, Miami is Dior. Czujesz mój każdy krok, każdy krok. Chcesz to chodź, przed nami długi lot, Miami is Dior. Czujesz mój każdy krok, chcesz to chodź. Patrzę w twoje oczy jak ocean, zawsze wrócę do ciebie. Jeśli życie ma inny plan, zawsze wrócę do ciebie. I chociaż dzieli nas milion spraw, ja zawsze wybiorę ciebie. Sami pod gołym niebem tańczmy, sami na mina e.
No, tak zatańczyłam. Teraz następna piosenka Cleo Znikam. Tylko zanim to zaczniemy tańczyć, muszę się coś napić.
Dobrze, napiłam się, już jestem, zaczynamy.
Ruchy.
Dobra, zaczynamy.
Znikam tylko ja, znikam tylko ja. Nie wiem, w głowie tylko mam, w głowie tylko mam ciebie brak, brak. Dobra, piję do dna jeszcze raz. Znikam tylko ja, znikam tylko ja. Nie wiem, w głowie tylko mam, w głowie tylko mam ciebie brak, brak. Dobra, piję do dna jeszcze raz. Maluję ci, maluję kolejny łyk. Z diamentów noszę tylko łzy, diademy z rany szwy. Ej. Palę mu świat, żale wychylam do dna. Gram w zakończoną grę, piję, piszę, śpię. Logika w los chaosu gra, bez sens nas wchłonie. Przemija dzień, upijam czas koktajlem wspomnień. Przenika nas chaosu gra, bez sens jest w głowie. I nadal nie wiem, czemu boli mnie ten ogień. Maluję ci, maluję kolejny łyk. Zniknąć. Znikam tylko ja, znikam tylko ja. Nie wiem, w głowie tylko mam, w głowie tylko mam ciebie brak, brak. Dobra, piję do dna jeszcze raz. Znikam tylko ja, znikam tylko ja. Nie wiem, w głowie tylko mam, w głowie tylko mam ciebie brak, brak. Dobra, piję do dna jeszcze
Żadne emoji, nie chcę tego teraz. Telefon dzwoni, lecz dziś nie odbieram. Ja chcę rozmowy tylko w cztery oczy. Gdzieś o 4:00 w nocy, zamknięci w literach. Życie rozkazało mi wybierać, a ja nie chcę. Czas mi leci teraz na spacerach sam na mieście. Kiedy w dzień cię nie ma, zawsze do mnie wracasz we śnie, we śnie. No a kiedy nie śpię, to wiem, że ty też nie. Nalewam smutek do szklanki, samotne noce i długie poranki. Ej. W życiu brakuje mi żagli, jedyne co teraz nucę to szanty. Ej. Włożyłem duszę do kartki, gdy to pisałem, to sam czułem ciarki. Problemy odstawiam na parking, moje uczucia to twoje zabawki. Płynę na fali łez, żagle mi nagle zabrali gdzieś. Chciałbym wyrzucić ten cały stres. Sama dobrze wiesz.
Znikam tylko ja, znikam tylko ja. Nie wiem, w głowie tylko mam, w głowie tylko mam ciebie brak, brak. Dobra, piję do dna jeszcze raz. Znikam tylko ja, znikam tylko ja. Nie wiem, w głowie tylko mam, w głowie tylko mam ciebie brak, brak. Dobra, piję do dna jeszcze raz. Znikam tylko ja, znikam tylko ja. Znikam tylko ja, znikam tylko ja. Znikam tylko ja, znikam tylko ja.
Tak, zatańczyłam, teraz będzie następna piosenka. O, Sigma Boy może być.
Chroń skórę maluszka i zadbaj o jego sen.
Tego ani razu jeszcze nie było.
Technologia Pampers Instant Dry.
Nie to! Sigma Boy miała być, a nie, kurczę, Wednesday. B-O-Y, Boy. Sigma Boy. Mamy Sigma Boy.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Czekajcie, bo tu jakiś złodziej tej. Złodziej Sigma Boy.
Девчонка хочет танцевать с тобой. Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
Bo tu mamy złodzieja. Sigma Boy.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy.
Я такая вся, что добиваться будешь год.
Już go. Sigma, Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy. Każda dziewczynka z tobą. Sigma, Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy.
И я такая вся, что добиваться
Будешь год. Sigma, Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy.
Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.
Sigma, Boy, Sigma boy, Sigma boy.
Я такая, за что добиваться будешь год. Бэцик, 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 жара, бэк котлета, бэцик лето как жара. Так что, милый мальчик будет прыгать и сгорать. Ой, покуйся мою Бентли, полезай в мой бьюти-бокс. Ты мой сигма-бой, но я желаю твоих слез. Понял? Сигма, сигма-бой, бэк на стол, достаю bankroll. Я куплю все Skittles, Snickers, точно будешь мой, мой. Сигма, сигма-бой, я икона твоих икон. Обо мне мечтают так, как будто я биткоин. Понял?
Sigma, Sigma boy,
но не мой, молча как немой, смотрит никуда, ой, какой это взгляд огонь. Годы буду ждать, когда ты соберешься и меня когда-нибудь добьешься. Сигма, сигма boy, сигма boy, сигма boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, сигма boy, сигма boy, сигма boy. И я такая, что добиваться будешь год. Сигма, сигма boy, сигма boy, сигма boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Я такая, за что добиваться будешь год.
No trochę widzowie umiem tę piosenkę śpiewać. Fajna jest. Jeszcze jedna, My Stupid Heart.
Eucerin Elasticity krem na dzień z kompleksem kolagen elastyna.
Taką teraz puścimy. I na samiutkim końcu puścimy Butterfly i to zakończymy.
Wypróbuj.
Hey everybody, my mom and dad made this new song called My Stupid Heart. I'm gonna play my verse. Let's go! My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before. Then I got back to my stupid. Can't believe I haven't figured it out by now. Every time I call you up, all you do is let me down. Let's go! Should've known there's nothing better I could change. Every time we try to be friends, it always ends the same. But when I try to remember all the pain that we've been through, something in me says whatever, and it brings me back to you. My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before. Then I got back into my stupid heart. Too late, already on my way. If we go down in flames again, then you can blame my stupid heart, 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 heart. Okay, yes, okay. Can then you can blame my stupid heart, heart, heart. Okay, yeah, okay.
Again, then you can blame my stupid. Every now and then I get inside of my head, try to leave your text on read, but I wind up here instead. Come on! Should've been my time while we were still ahead. I always had to be right till we had nothing left. But when I try to remember all the pain that we've been through, something in me says whatever, and it brings me back to you. My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before. Don't have the passion for my stupid heart. Too late, already on my way. If we go down in flames again, then you can blame my stupid heart, heart, heart. Woo, woo. Okay, okay, then you can blame my stupid heart, heart, heart. I tried to let you go so many times before. You can blame my stupid heart, heart. Already on my way. If we go down in flames again, then you can blame my stupid heart. Too late, already on my way. If we go down in flames again, then you can blame my stupid heart.
Tak zatańczyłam. Teraz już będzie ostatnia piosenka. Pod tytułem Butterfly, czyli motyl.
Bez względu jak. Tak działa ketchup Winiary. Bezwzględnie pyszny.
Oh my God, we're in an earthquake, guys.
Touched down in China for the first time. No map, no guide.
To the next city in not so many hours.
From late night food in hidden alleys
I'll try some.
to getting completely lost at one of the greatest wonders of the world.
We really can't figure out how to get off this wall. An absolute mess.
And then the music, the energy. This was more than a tour.
Czekajcie, bo nam się jakieś głupoty włączyły, a my nie chcemy głupot.
It was a memory we will never
Butterfly miała być. Właśnie ona.
Where's my samurai? I've been searching for a man all across Japan, just to find my samurai. Someone who is strong, but still a little shy. Yes, I need my samurai. I'm your little butterfly. Dream, do you Make the colors in the sky. I'm your little butterfly. Green, black and blue, make the colors in the sky. I've been searching in the woods and high up on the hills, just to find my samurai. Someone who won't regret to keep me in his net. Yes, I need my samurai. I'm your little butterfly. Green, black and blue, make the colors in the sky. I'm your little butterfly. Green, black and blue, make the colors in the sky. Where's my samurai? Where's my samurai? I'm your little butterfly. Green, black and blue, make the colors in the sky. I'm your little butterfly. Green, black and blue, make the colors in the sky. I'm your little butterfly. Green, black and blue, make the colors in the sky. I'm your little butterfly. Green, black and blue, make the colors in the sky. Where's my samurai? Where's my samurai? I'm your little butterfly. Green, black and blue, make the colors in the sky.
No i to by było na wszystko. To by było raczej na tyle z tańczenia. A resztę atrakcji będzie jutro.